Ja jestem nowa na L P S Tubie. Potrzebuję wsparcia, potrzebuję wsparcia, potrzebuję zasięgu, potrzebuję lajków. A dlatego, bo jestem nowa, to też robię pierwszy filmik. Będę pokazywać najprawdopodobniej swoją kolekcję, też w tle będę mówić coś tam, co uważam o generacji siódmej, bo posiadam chyba dziewięć pet shopów z kolekcji. Nie wiem, policzcie za mnie, ja nie chce mi się, jestem zbyt leniwa, bo poświęciłam z dwie godziny na montowanie tego filmu drugiego, który wyjdzie w tym, na tym kanale, czyli o polecajki serialów i tak dalej. Okej, tak patrzycie, weszliście, to już wam pokazuję moją malutką kolekcję pet shopów. Yy, nie mam za bardzo popów, <laughs> nie mam w ogóle, ale ostatnio zamówiłam sobie dwa dogi, więc na pewno będzie opening i zobaczymy, co z nimi zrobię. Więc zapraszam do oglądania. Przejdźmy już w końcu do mojej kolekcji. Kiedy już omówiliśmy sprawę mojego nowego kanału, trzeba przejść do sedna. Przez to, jak naprawdę malutko posiadam L P S-ów w mojej kolekcji, ktoś nazwałby mnie nowym kolekcjonerem. Ale to nie jest do końca prawda. Kolekcjonuję, sprzedaję, potem miałam przerwy i tak dalej. Naprawdę bardzo, bardzo długo już kolekcjonuję. dwa tysiące osiemnasty, siedemnasty to już były czasy, które miałam już jakąś kolekcję. Sprzedawałam, potem kupowałam i wiecie jak to jest, trochę potem e, zrezygnowałam, sprzedałam dużo, trochę zostawiłam. No wiecie jak to jest, mimo że z YouTube'em zaczynam po raz pierwszy. A więc od razu już pokazujemy tutaj moją chihuahuę, którą jest maskotką mojego kanału. To wygląda bardzo, jest piękna, kocham, kocham ją, naprawdę genialna jest. Ma magnes. No i kolejnego idziemy. Kolejny chihuahua wygląda tak. Ma dziurkę. Tak wygląda. Hop. Ona jest troszeczkę w takim słabym stanie, jak widzicie tutaj. No ale no, czasem tak bywa. Tak go kocham. Wygląda tak. Prezentuje się w taki sposób. W bardziej słabym stanie, jak widzicie tutaj pokolorowane i tak dalej. Jest on z generacji czwartej, z tych saszetek. No, widzicie, w słabiutkim stanie jest, ale sentyment sentymentem, kocham go. Kolejny prezentuje się tak. Jest trochę w słabym stanie. Tutaj mamy magnesik, trochę tak wygląda. Tak się odwraca. Idziemy dalej. Kolejny L P S to jamnik. Wygląda on tak. Tak, to jest jamnik, ale nie ten pop jamnik. To jest taki inny jamnik. Też ma swoje lata. Ale nie jest aż w takim złym stanie, bym powiedziała. Kolejny jamniczek, tylko tym razem znowu nie pop. Wygląda tak, prezentuje się tak. No i ma mechanizm taki, taki mega zepsuty. Widzicie? Tak się bardzo kręci. Patrzcie na to. Więc wiecie, tak to wygląda. No to, no, kurde. Kolejny!
Prezentuje się tak. Kolejny dziadek. Jeden z pet shopów, który mój brat jedenastoletni bardzo lubi. To jest ten. On jest jeden z ulubionych pet shopów mojego brata. Oraz sentyment, którego mam bardzo od dziecka. Od dziecka. Od dziecka posiadam tego pet shopa. Yy, widzicie, w bardzo słabym stanie tutaj. Ledwo żyje. Ale jest. Mamy króliczka. Też jest bardzo długo ze mną. Tutaj ma tak trochę, widzicie. No ale no cóż, tak wygląda. Mamy też takiego kraba. Właśnie teraz generacja siódma. Wave trzy. Trzy, trzy, trzecia fala, trzecia fala. Był pierwowzorem tego pet shopa, który teraz jest w sprzedażach. Więc jak go zobaczyłam w nowych zestawach, to się trochę zesrałam, bo mam takie: czekaj, czekaj, czekaj. Kolejny L P S. To jest um, też w takim słabym stanie. Ale, ale lubię, lubię. No jest fajne. Mój ulubiony z mojej kolekcji Dalmatyńczyk. Kocham go, polowałam na niego dość długo. Kupiłam go ostatecznie za czterdzieści złotych, więc mega tanio. Mega go wielbię, kocham, wszystko naraz. Teraz już mamy generację siódmą, czyli Pet Shopy z generacji siódmej, jaki posiadam. Jest to oczywiście Dalmatyńczyk, kocham Dalmatyńczyki. I właśnie możemy sobie porównać tego Dalmatyńczyka do tego. Wydaje mi się, że on chyba był pierwowzorem. Yy, słaba, nie powiem. I to wykonanie, czemu on ma różowe oko? Przecież to jest nowe. Nie, no ja jestem zawiedziona absolutnie, nie? Że on jest starszy, wygląda lepiej, jest w lepszym stanie. No co to ma być? Plus ten kolor jest tak okropnie biały. Tak wygląda, tak się prezentuje. Co to ma być? Co to ma być? Mam kolejnego Dalmatyńczyka, bo yy, z, z tej nowej generacji. Oczywiście cheat kody, cheat kody na tych saszetkach. Yy, jak się na tym się popatrzyło i mam. Akurat mega mi się podoba. A co do samej generacji siódmej mam tak, że bardzo spoko są te pet shopy. Niektóre kształty są ładne, niektóre nie. To bardzo zależy. Mam też taką pandę. Ale tak bardzo chciałabym powiedzieć o tym, że mm, popy to jedno wielkie gówno. Sorry. Ale one tak źle wyglądają, że to jest hit. Y, szczególnie ten short hair, dlatego nie kupiłam popów. Ewentualnie jeszcze ten, y, ten coli wygląda ok. Oraz dalmatyńczyk, no pff, ledwo. Ale ten taki pomarańczowy to mega mi się nie podoba. O, tak tutaj biedronkę mamy. Więc nawet poznaliście moją opinię. To jest taka, taka ten, mega mi się podoba. Ona, jest, ona była cute, ja sobie ją kupiłam. Hop.
Kolejne. Mój pierwszy delfin, ryba i w ogóle w mojej kolekcji. Ech, czy mi się podoba? Nie! Czy go kupiłam dlatego, bo tam L P S? Tak! Czy żałuję? Nie! Czy mi się nawet jakby, czy, czy bym go wyrzuciła albo wymieniła? Nie wiem. Szczerze, sentyment już wlazł. No i idziemy kolejny. No, to idziemy kolejny. To mamy żyrafę. Tak wygląda, tak się prezentuje. Akurat żyrafa im wyszła. Bardzo mi się podoba ta żyrafka. Według mnie bardzo dobrze im wyszła. Kolejny L P S to małpka, Boże! Zawsze chciałam z, y, małpkę z tych starych generacji w ogóle. I widzę w nowym zestawie tą małpkę. To sobie myślę, kurde, kupię to! No i wydałam kasę na to. Piękny, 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 piękny. Kocham go. No i ostatni, który mi się najmniej podoba z tej generacji, który akurat posiadam, jest to ten. Tak wygląda, tak się prezentuje. No i jeśli chodzi o te nowe kształty z generacji siódmej, to nie posiadam. Ale no, moja kolekcja się prezentuje tak mniej więcej. Ich jest trochę, ale nie jest ich jakoś super dużo. Jak widzicie, więc y, mam nadzieję, że podoba wam się mój content y, w prezentowaniu, jakim będą tam ocenianiu jakichś seriali. Na pewno wymyślę jeszcze coś jeszcze, albo komentowaniu, gadanie na temat community, co-, community i innych takich, więc y, pa pa! Pa pa!